Hejka dziewczyny i chłopaki, witam Was w kolejnym filmiku budżetowym na moim kanale. I dzisiaj to będzie taki budżetowy miszmasz, ponieważ mam trochę rzeczy do zaoszczędzenia, troszkę pieniążków, pieniążków do zaoszczędzenia i do pokazania Wam różnych rzeczy. Na samym początku, słuchajcie, zacznę od darmowych wyzwanek, które pojawiły się na moim kanale do pobrania na tej karcie posty. Wyzwanka typowo właśnie takie letnie, wiosenne, motylki, kwiatuszki, kwoty do samodzielnego właśnie wpisania. To jest piękne, mi się podoba i to. Myślę, że fajny zestawik do mini wyzwanek. Właśnie oglądałam filmik Asi, <clears throat> bo kiedy nagrywam, to jest sobota, koło dziesiątej. I właśnie Asia mówiła o tej mini mani dziewczyny robią, te mini wyzwanka. No, powiem Wam, że ja byłam w sumie chyba jedną z pierwszych osób na YouTubie, która to robiła. E, oczywiście robiły to dziewczyny ze Stanów, z całego świata budżetowego, ale ja zaczęłam chyba tą bitwę wyzwań. <laughs> Nie chyba, tylko tak. E, powiem Wam, że ja już dawno nie oszczędzałam w ten sposób, dlatego że mam te moje tematyczne e-booki i tak jakoś sobie idę po kolei. A, no, ale trochę chcę wrócić do tych mini wyzwanek, troszkę sobie tutaj pooszczędzać, zobaczymy, jak mi to pójdzie, chociaż nie wiem, czy uda mi się co tydzień, czy tam co dwa tygodnie, czy raz na miesiąc, zobaczymy. Ale cieszę się, że dziewczyny grają i też mają tą właśnie grę, którą zapoczątkowała Mirka. Dziewczynki, bardzo Wam kibicuję, naprawdę super, że się tak bawicie. Ja właśnie tak jak Asia, no tak średnio mam czas, dziewczynki, bo powiem Wam szczerze, że czasem jest tak, że dopiero po całym tygodniu, czy nawet tam po kilku dniach nadrabiam filmiki budżetowe, bo nie mam za bardzo czasu. Jestem taką kobietą, która jest pędzi wiatrem i no, po prostu ja robię strasznie dużo rzeczy i naprawdę nie oglądam tych filmów tak czasami regularnie, jakbym chciała i bardzo Was za to przepraszam. Czasem tam dopiero po jakimś czasie komentarz napiszę, ale takie żyćko. Ale super dziewczyny, bawcie się, na pewno osoby, które Was oglądają, subskrybują, e, no będą Wam kibicować po prostu. No i zobaczymy, kto wygra. Tak? E, <laughs> zobaczymy, kto wygra. Dobra, słuchajcie, mam kasę, ale powiem Wam e, tak szczerze, to nie wiem, ile mam, bo mam strasznie dużo drobniaków i trochę mam tutaj papierków. Raz, dwa, trzy, sześćdziesiąt. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No to dwieście złotych bez dwóch złotych. Dobra, mam trochę drobnych, więc może uda mi się tutaj coś właśnie do tych mini wyzwanek. Mam trochę drobniaków, udało mi się porozmieniać, bo ostatnio mi bankomat dwieście złotych wydał. Dobra, i zabieramy się, słuchajcie, za wyzwania cotygodniowe. Ja tu sobie ostatnio dołożyłam troszeczkę kasiury. Otwarte mam okno, dlatego że moje dzieci bawią się w ogrodzie i chciałabym mieć podgląd na nie. Po prostu wielki brat czuwa. Ufaj, ale sprawdzaj, nie? <laughs> Poszli na podwórko, mega się ucieszyli właśnie, że, że już jest cieplutko. Pranie może wyschnie dzisiaj dziewczyny. <laughs> Dobra, okej. Co tu dać? Co tu dać? Może ja dołożę dzisiaj pięćdziesiątkę albo dwudziestkę. E, mam drobne, to dam dwudziestkę. Jeszcze będę miała trochę kasy, może w tym miesiącu to tutaj coś dobiję. Dobra, hop. Powiem Wam, że tak te dni lecą, tak dni uciekają. Tyle, co się skończył luty, a już po prostu marzec za pasem. No, dzisiaj już Dzień Kobiet, także dziewczynki wszystkiego najlepszego. Dobra, tu sobie rzucę. <clears throat> Dobra, dam tą kasę może trochę na bok. Będzie mi łatwiej. Słuchajcie, znalazłam kostki takie, co miałam fancy kiedyś. Ja nie wiem, gdzie ja je wrzuciłam, ale dobra. Tu, a rzucę taką kostką, taką większą. Będziemy sobie tu zmieniać. Dziewczynki, czy wy widzicie? Widzicie, dobra. No to lećmy. Ogień. Siedem. Dobra. Mam. Mam. Dobra, tutaj ten Dzień Kobiet, Dzień Mamy, jakoś tak. Tutaj też mam jakieś, co bym mogła wymienić nawet. Dziesiątkę. Powiem Wam, że właśnie te mini wyzwania, wiem dlaczego już tak w nie ostatnio nie grałam. Dlatego, że słuchajcie, mega się koperty niszczą. I ja to chyba do jakiegoś woreczka sobie właśnie takiego przyłożę. Jakieś będę miała różne, to, yy, to sobie tutaj, wiecie, dam. Dobra, jedenaście. A, może kolorami będziemy pisać.
Dobra. Dzisiaj jeszcze po południu jedziemy na narty, bo tam na tym stoku, gdzie jeździmy, jest śnieg i w ogóle jest fajnie. Wiadomo, jedziemy po południu, dlatego żeby uniknąć sytuacji, kiedy jest ten kopny śnieg. Taki, wiecie, o czym mówię, że po prostu wtedy źle się jeździ. Może tu dwie dychy wrzucę. Dobra. Gdzie tu były te dziesiątki? Tu te babeczki, tak? Dobra. No i co? I właśnie jeszcze po, po, po tych nartach właśnie myślę jechać do galerii sobie kupić buty, bo nie mam butów na lato, znaczy takich, wiecie, czułenek, nie? Bo ostatnio robiłam porządki, ale powiem Wam, miałam takie jedne właśnie, chodziłam w nich dwa sezony cały czas. No i muszę po prostu kupić, więc czeka mnie spory wydatek. A może czterdzieści tu. Spory wydatek w postaci kupna butów. Może tak dam dwadzieścia i dwadzieścia. Dobra, dam czterdzieści. Także bardzo bym chciała sobie kupić te buty. Mam nadzieję, że jakieś znajdę fajne. Yy, także ogólnie mam butów sporo. Mam dwie pary Adidasów. Wystarczy mi to. Ja nie mam dużo ubrań. Jestem minimalistką, cieszę się z tego i mam taką szafę matchy matchy, że mi wszystko do wszystkiego pasuje. Nawet dziewczyny się ze mnie śmiały ostatnio w pracy, że ty masz wszystko do siebie pasujące. Tak właśnie to jest taki mój zamysł. Dobra, słuchajcie, i teraz tak, tutaj mam na to zdrowie. To też może ze dwie dyszki dam, ze dwadzieścia złotych, bo tu, wiecie, dentyści, nie dentyści, wszystko zaraz będzie. No i trzeba tu jakoś sobie troszeczkę ułatwić życie. Dobra. Ok, to mamy. Teraz tak, chodźmy tu do chłopaków. Marzec, o Matko Święta, patrzcie, ja nie napisałam. A jak to do tego doszło? Siódme. Dobra. I siedem. Napiszę z datą wczorajszą. Yy, sto sześćdziesiąt dwa. Dobra. siedem złotych. Czy ja to jeszcze mam? Bo ja tak sobie jadę. Mam. Jadę ostro.
Dobra, zdrapkę spróbuję tu chłopakom coś drapnąć. Eee, I tak. Dobra, patrzę tylko dziewczynki, czy widać. piętnaście złotych. I zamawia-, zamówiliśmy meble na taras. Trochę tak wcześniej wszystko, ale yy, dlaczego? Dlatego, że jeszcze są dobre ceny i nie są drogie, więc umówiłam się z moim mężem, że mm, będziemy yy, na pół się poskładamy, więc po prostu mu oddam swoją połowę, bo w sumie ja miałam sama kupić te meble, ale życie. Dobrze. Tutaj też może. Co ja tu mam? Co ja tu mam? A może ja tu dam te dwadzieścia? A dlaczego nie? Dobra, musiałam na chwilkę przerwać, bo tam moje dzieci już krzyczały, mama pić. Dziewczynki, nie pytam Was na razie, co będzie w kwietniu, jeśli chodzi o nowości kwietnia, bo jeszcze się waham, zastanawiam się, ale myślę, że mogę Wam tylko tyle powiedzieć, <clears throat> że będą bardzo, ale to bardzo kobiecze, kobiece rzeczy. Także czekajcie cierpliwie. Czekajcie, czekajcie dziewczynki. I y, będą prawdopodobnie na małe kwoty. Też będzie tak, coś na małe kwoty, na pewno, bo bardzo dużo osób do mnie też pisze, nawet na maila, że te małe kwoty, żebym robiła. Czekajcie, a może rzucę tutaj osiem. Także na pewno coś na małe kwoty. Jest również w, na, week, na cały weekend jest promocja dziesięć procent na e-booki. Także jeśli ktoś chce sobie jeszcze coś tam drapnąć, to zapraszam serdecznie. Miał być kod rabatowy, ale powiem Wam, że coś nie, nie za bardzo działa ten kod na stronie. Nie wiem, o co to chodzi, ale ja już miałam tam problem, tam też coś nie działało któregoś pięknego dnia. W każdym razie ustawiłam to ręcznie, jakby od razu Wam ten rabat się wbija, więc spoko. Dobra dziewczyny, teraz tak, chciałam tu jeszcze chociaż jedną, jedną, to jest dwunastościenna, zimowe oszczędności moje.
Nie mam już dużo kasiury. <laughs> O Boże. Ale dobra, chociaż e, chwileczkę. I tak, chciałam jeszcze powiedzieć o tej książeczce, dziewczynki. Nie martwcie się, w poniedziałek wracam z pracy i nagram Wam, jak się taką książeczkę robi, jak to wszystko wygląda. I wtedy Wam wszystko powiem. Jeśli chodzi tutaj o tą książeczkę, no to dwa, jeden, dwa, dobra. Co tu sobie zakreślimy? Może piątkę. Wszystko Wam powiem, wszystko Wam wyjaśnię, także dziewczyny, bądźcie cierpliwe, bo dzisiaj, tak jak mówię, muszę trochę jeszcze dom ogarnąć. Dobra, piątka. Dobra, i w zasadzie już tutaj nic więcej chyba nie mogę poradzić, bo mi tutaj miałam zostawić na te mini wyzwania i co? Wielkie nic mi tu zostało. Dobra. Rozpędziłam się troszkę, ale dobre i troszeczkę. Także dziewczynki, bądźcie cierpliwe, czekajcie. Ok, i jeszcze, gdzie ja to mam te wyzwanka? Ja tu sobie, słuchajcie, przełożyłam jeszcze takie wyzwania, yy, które miałam w takim jednym binderku i zaczęte są, ale nieskończone. Więc zobaczymy, jak nam pójdzie. Słuchajcie, zmienię, Jezus, zmienię sobie kostkę na sześć, bo tutaj już nie mam za wiele pieniędzy. I po prostu jak chyba uzbieram sobie tam, nie wiem, powiedzmy stówę z tych mini wyzwań, tam sobie gdzieś do jakichś funduszy celowych przełożę. Dobra, coś tu jeszcze jest w razie W. Okay. Dobra, no to może rzućmy te piękności najnowsze. I tak będę chyba po jednym rzucać. Widziałam też u którejś dziewczyny, ale już teraz nie wiem gdzie. Trzy. Może zielonym. Dobra. Może tak. Jezu, naprawdę. Trzy. Idziemy tak. Boże, jaki piękny ten tulipan. Pięć. Dobra, następny. Czekajcie, pięć dałam. Trzy. Dobra, raz, dwa, trzy. Idziemy dalej. Mam tą gejszę przecudowną. Boże, już nie mam, już mam malutko pieniędzy. Trzy. Same trójki. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I co mi się rzuci? Słuchajcie, rzuciło się sześć.
A tu, a dobra, już trudno. I sześć. I tyle pozbyłam się kasiury. Dobrze, i następnym razem sześć mamy, więc zaczniemy tutaj od tego. Miałam tu trochę, parę groszy tu było, to sobie przełożyłam. No i w sumie fajnie, bo będę miała do rozmianki kasiurkę. Więc dzisiaj taki trochę miszmasz. Miałam jeszcze y, iść do moich wyzwań y, tych... Y, proszę, chowaj to. Y, miałam iść do y, wyzwań y, tych... Y, czekajcie, przełożyłam sobie tu do innego segregatora, bo powiem Wam, że jeden segregator w ogóle zlikwidowałam. Bo tutaj przełożyłam te mini wyzwanka i... No, także tak czasem jest. Przełożyłam sobie tutaj jeszcze tutaj to wyzwanko do tych y, mojego francuskiego e-booka i postaram się może w przyszłym tygodniu właśnie coś tutaj dołożyć do tej Francji pięknej. Y, to to już będą takie oszczędności typowo właśnie wakacyjne. I tutaj też y, te księżycowe, y, księżycowy e-book, jedno wyzwanko też sobie właśnie tutaj włożę. No i tutaj będzie zawsze sześć wyzwanek. Jak mi się jedno skończy, to drugie dołożę. No zobaczymy, ile wytrwam, bo <laughs> tak właśnie. Chciałabym jednak te e-booki tutaj uzupełniać, a może coś dołożę jeszcze do wakacji. Zobaczymy, jak to wszystko będzie i ile będę miała kasy. Także dobrze, dziewczynki, żegnam się z Wami w, y, dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia, świętujmy. Y, kawka ciepła dzisiaj wypita obowiązkowo. Jak ktoś lubi ciasteczko, to właśnie z ciasteczkiem. No i do zobaczenia w kolejnej, w kolejnym filmiku budżetowym. Pewnie gdzieś tak, no pewnie we wtorek się ukaże ten filmik, poniedziałek, wtorek postaram się nagrać o tej książeczce. E, wszystko Wam powiem, jak to zrobić, bo w zasadzie jest mnóstwo, mnóstwo możliwości. Tam mnie jeszcze dziewczynki pytały o zdrapki dziewczyny, no przecież Wam wszystko powiem. Wydaje mi się, że czasy wiedzy tajemnej już minęły i ja lubię się podzielić wiedzą. E, taką, prawda, e, no na przykład jak coś zrobić. Oczywiście ja tu nie jestem żadnym, wiecie, wyznacznikiem, jak coś ma być. Jest wiele osób, które się o wiele lepiej zna, które, nie wiem, może robi dokładniej, lepiej. No, wy dziewczyny też widzę, niektóre mają takie zdolności, że pięknie robicie różne rzeczy i wyzwanka, i nie tylko, i sobie wycinacie, i laminujecie. Ja aż taka techniczna nie jestem, ale mam pomysły i po prostu chcę się podzielić. Jeszcze raz powtórzę, czasy wiedzy tajemnej według mnie już się skończyły, więc po prostu wszystko Wam powiem, poświęcę na to osobny film. Powiem Wam moje spostrzeżenia i, i tak, i poświęcę taki jeden filmik właśnie i też podzielimy się tam może w komentarzach jakimiś swoimi uwagami.
E, Ktoś może, mm, nie wiem, pracuje w, z, też z papierem, z materiałami takimi biurowymi, to też może tam jakieś w komentarzach sobie podyskutujemy. Także też zapraszam Was bardzo serdecznie na ten filmik i zachęcam Was jeszcze do skorzystania z tej promocji, do pobrania tych darmowych wyzwanek. Także żegnam się z Wami, buziaki, pa!